What's poppin', ej. What's poppin', pochowane w szafach traki. Nie pytaj, czy chcę więcej, na boom bapie robię trapping. Się chyba bardziej lucky, oj bardziej lucky, zawsze krok przed wami. Mamy bagi pełne baki. What's poppin', pochowane w szafach traki. Nie pytaj, czy chcę więcej, na boom bapie robię trapping. Się chyba bardziej lucky, oj bardziej lucky, zawsze krok przed wami. Mamy bagi pełne baki. Młody Mati, młody Igor, młody Patryk. Nie będziesz moim bratem, no bo jesteś kurwę łaki. Młody Mati, młody Igor, młody Patryk. Proste chłopaki, co chcą zrobić więcej kaski. Potencjał mi leci w górę, ego to zabity ptak. Proszę zostań moją honey, bo sam czuję się jak wrak. Opętany, rozjebany, poziom trudności to hard. Opętany, rozjebany, znowu rozjebałem track. Chyba czegoś mi brak, ale bez żadnych ale. Wpierdalam się na falę, więc pora rozwinąć żagle. Wyjebałeś się na ziomów, misja zielone sabre. Jebać ciebie i twój świat, w którym jesteś tylko błaznem. W tunelu widziałem światło i nie poszedłem. Mam tego cały stack i nie chodzi mi o pęgę. Ten świat jest pojebany, muszę cieszyć się szczęściem. Od dawna się nie cieszę. What's poppin', pochowane w szafach traki. Nie pytaj, czy chcę więcej, na boom bapie robię trapping. Się chyba bardziej lucky, oj bardziej lucky, zawsze krok przed wami. Mamy bagi pełne baki. What's poppin', pochowane w szafach traki. Nie py-